Seminarium Życia w Duchu Świętym. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Maryjo, stolico mądrości, módl się za nami. Święty Michale Archaniele, módl się za nami. Błogosławiony Bronisławie, módl się za nami. Katecheza trzecia. Miłość Boża. Prawdziwy obraz Boga. W jednej z francuskich ankiet na pytanie, kim jest dla ciebie Bóg, można znaleźć taką odpowiedź. Miałem trzy lata w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, pisał starszy już Francuz, gdy mój ojciec wyruszył na wojnę. Wkrótce dostał się do niewoli. Mało go znałem. Tylko piękna fotografia przypominała, że mam ojca. O nim też często mówiła nam matka. Dzięki jej opowiadaniom zdobyłem trochę wiadomości o ojcu. Czasem przychodził od niego list, czytaliśmy go, patrząc na jego fotografię. Z listów dowiedzieliśmy się, że nas kocha i wciąż myśli o nas. Moja miłość do Ojca dalekiego i niewidzialnego miała w sobie coś z tajemnicy. Gdy wrócił w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, miałem już wtedy osiem lat. By go przyjąć, weszliśmy na stację kolejową w niedalekim miasteczku. Będę zawsze pamiętał o tym pierwszym spotkaniu i krzyku serca. To on. Dla mnie, kończy tę wypowiedź, Bóg jest również kimś takim, moim Ojcem dalekim, niewidzialnym, ale kimś, kogo poznaję przez Jego słowa w Piśmie Świętym, przez życie i miłość w rodzinie i słowa tych, którzy mi mówią o Nim. Wiem, że Go rozpoznam, gdy Go spotkam na końcu mojej życiowej drogi. Jego oblicze, Jego miłość są już w moim sercu. Święta Teresa od Dzieciątka Jezus w swojej autobiografii Dzieje duszy wiele razy wspominała dobroć i szlachetność swojego ojca. Niekiedy pisała o nim nawet z zachwytem i wyciągała z tego następujący wniosek. Dlaczegoż miałabym wątpić o miłości i dobroci Ojca mojego w niebie, podczas gdy od Ojca mojego, który jest tylko człowiekiem, doznałam tyle dobroci i czułości? I jeszcze jedno świadectwo. Ksiądz Piotr Prusakiewicz, Michalita, pyta siostrę Marię Gaudię-Skas ze Zgromadzenia Sióstr Matki Bożej Miłosierdzia o to, jakim jest Bóg, w którego ona wierzy. Posłuchajmy odpowiedzi.
Jaki jest Pan Bóg, którego siostra wierzy, dla którego ubrała ten czarny habit?
No ten Pan Bóg nie jest czarny. Czy habit jest czarny, ale ten Pan Bóg jest pełnią wszystkich kolorów. I te wszystkie kolory mają, opowiadają o Jego miłosierdziu, które jest dla mnie tak wielką tajemnicą i tak niesamowicie pociągającą tajemnicą, że no właśnie nic innego nie było warte mojego życia. Nie? Jakby oddać swoje życie dla tej jednej, największej tajemnicy. Na pewnym etapie mojej drogi, no to już nie było wyboru tak naprawdę, bo to, to była ta tajemnica, to było to coś, co najbardziej pociąga, najbardziej daje życie, najbardziej daje szczęście i najbardziej daje odpowiedź na wszystkie pytania, które we mnie były. Może tak powiem.
Niestety w literaturze i w życiu częściej niż o dobrych ojcach jest mowa o ojcach złych, a to powoduje w dzieciach lęk przed Bogiem. Amerykanka Cheryl Brown, baptystka, wykładowczyni języków biblijnych Uniwersytetu w Betlejem i przyjaciółka katolików, zachorowała na raka. Pisała później o swoich przeżyciach. Było mi niezwykle trudno zawierzyć Bogu i oddać się w Jego ręce. Dostawałam setki listów i kartek, które zapewniały mnie o przyjaźni i dodawały odwagi. I znów zrozumiałam, że Bóg za pośrednictwem ludzi wyrażał mi swoją miłość, ale miewałam momenty zwątpienia. Wierzyłam, że Bóg mnie kocha, ale był to raczej akt woli, a nie stałe przeświadczenie. Ostatecznie potem stwierdziłam, że to, co stanowiło zasadniczy problem w moim życiu modlitwy, to fałszywe pojęcie Boga. Łączyłam je z obrazem swego Ojca, którego się bałam. Bałam się Ojca i bałam się Boga Ojca. Bałam się, że zostanę na nowo odrzucona, że nie zasłużyłam na Jego miłość. Miałam ciągle świadomość, że mój Ojciec mnie nie kocha, że nigdy nic nie umiem zrobić tak, jakby tego chciał, że mnie nie akceptuje taką, jaką jestem. Zawsze miałam wrażenie, że czy bym umarła, czy została przy życiu, niewiele by go to obchodziło. Nie wiem, co myślał naprawdę, ale obojętność, jaką czułam z jego strony i sposób, w jaki wstrzymywał się od okazania mi miłości, otuchy czy aprobaty, przenosiłam na, na Boga. I sądzę, że to był właśnie ten obszar mojego życia, który najbardziej domagał się uzdrowienia. A pierwszym krokiem musiało być przebaczenie Ojcu na wzór Jezusa, który nauczył nas wybaczać winowajcom. Przebaczenie Ojcu było naprawdę moim wyzwoleniem. Dokonało się ono w momencie, kiedy czytałam ostatni werset Psalmu sześćdziesiątego szóstego.
Oto te słowa. Niech będzie Bóg błogosławiony, bo nie odtrącił mojej modlitwy, ani swej łaski mi nie odmówił. To było tak, jakby mówił do mnie: ja nie jestem podobny do waszych ojców ziemskich. Od tej chwili wierzę z większą ufnością i jestem przekonana, że Bóg wysłuchuje moich modlitw, nawet wówczas, gdy nie odpowiada mi tak, jakbym chciała lub myślała, że powinien. Mogłam mu już zawierzyć, że uczyni to, co będzie dla mnie najlepsze. Coś podobnego, moi drodzy, znamy także z życiorysu świętego Augustyna. Miał on surowego ojca Patrycjusza, w Bogu zaś widział sprawiedliwego i surowego sędziego, który wielu pośle na potępienie. Pierwsze słowa Jezusa, które odnotowała Ewangelia, mówią o Bogu jako Ojcu. Wypowiedział on je jako dwunastoletni chłopiec odnaleziony w świątyni jerozolimskiej do poszukujących go Maryi i Józefa. Dlaczego mnie szukaliście? Czy nie wiedzieliście, że muszę być w tym, co jest mego Ojca? Sprawy Boga Ojca związane były ze świątynią i właśnie o nich dyskutował Jezus z uczonymi w piśmie. Również ostatnie słowa Jezusa, wypowiedziane w chwili konania na krzyżu, zwrócone są do Boga Ojca. Ojcze, w Twoje ręce oddaję mojego ducha. O ile w Starym Testamencie rzadko spotykamy słowo Ojciec używane jako imię Boże, to Jezus znacznie częściej używa określeń Ojciec czy Ojciec Niebieski. Jeden z egzegetów obliczył, że w samym tylko kazaniu na górze słowo Ojciec jako synonim imienia Boga występuje dziewiętnaście razy. W języku hebrajskim Abba jest określeniem zdrobniałym i znaczy tata, tatuś. Jezus używał go, by podkreślić miłość i poufałość w obcowaniu z Bogiem. W licznych wypowiedziach Jezus przedstawia Boga jako najlepszego i kochającego Ojca, który troszczy się o swoje dzieci. Czyni to przede wszystkim w przypowieściach. Wzruszająca jest zwłaszcza postać Boga w przypowieści o synu marnotrawnym. Bóg miłości miłosiernej. Święty Jan Paweł drugi pisał w jednej ze swoich encyklik: Bóg stworzenia objawia się jako Bóg odkupienia, jako Bóg, który jest wierny sobie samemu, wierny swej miłości do człowieka i do świata, wyrażonej w dniu stworzenia, a miłość Jego nie cofa się przed niczym, czego w nim samym domaga się sprawiedliwość i dlatego Synowi swojemu nie przepuścił, ale go dla nas grzechem uczynił. Jeśli uczynił grzechem absolutnie bezgrzesznego, To dlatego, aby objawić miłość, która zawsze jest większa od całego stworzenia, która jest nim samym, gdyż Bóg jest miłością. A nade wszystko, pisał Ojciec Święty, jest ona większa od grzechu, od słabości, od marności stworzenia, potężniejsza od śmierci, stale gotowa dźwigać, przebaczać, stale gotowa wychodzić na spotkanie marnotrawnego dziecka, stale szukająca objawienia się synów Bożych, którzy są wezwani do chwały. To objawienie miłości nazywa się również miłosierdziem. To objawienie miłości i miłosierdzia ma w dziejach człowieka jedną postać i jedno imię. Nazywa się Jezus Chrystus. Miłość w najobszerniejszym znaczeniu, wykłada z kolei święty Tomasz z Akwinu w swojej sumie teologicznej, jest to dążność ku odpowiedniemu dobru. Może być ona naturalna, czyli zmysłowa, i umysłowa, czyli duchowa. Miłość duchową posiadają tylko istoty rozumne, u których ona występuje w podwójnej formie jako miłość pożądliwości i miłość życzliwości. Miłość pożądliwości polega na upodobaniu w jakiej rzeczy czy osobie i dążności ku niej ze względu na pożytek kochającego, dla którego wynika stąd jakieś dobro. Miłość zaś życzliwości polega na upodobaniu w jakiej rzeczy lub osobie i dążności ku niej nie ze względu na dobro miłującego, ale jedynie ze względu na dobro tej osoby lub osoby kochanej, której życzymy jak najlepiej. W języku greckim na opisanie miłości pojawiają się następujące słowa: eros, storge, filia i agape. Ten ostatni termin, używany głównie w języku potocznym, oznacza miłość małżeńską, braterską, wspólnotową lub Boga do człowieka i człowieka do Boga. Miłość jest ze swojej istoty dynamiczna, twórcza, jest czymś, dzięki czemu człowiek staje się i wzrasta. Jest też pragnieniem doskonałości. Dzięki aktom miłości człowiek ma możliwość transcendowania siebie ku światu i ku Bogu, który jest centrum całego uniwersum. Perspektywa miłości jest w gruncie rzeczy nieskończona. Jest procesem, który się nie kończy, lecz trwa. Przeżywamy ją jako potencję i jako pęd ku nieskończonemu dobru, którego źródłem i nosicielem jest Bóg. Miłość jest jedną z podstawowych rzeczywistości wyróżniających człowieka spośród innych bytów znajdujących się w świecie. Ona kocha i w miłowaniu spogląda zawsze dalej, aniżeli tylko na to, co już objęła i posiadła. Ellen White to amerykańska pisarka żyjąca na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku.
Napisała ponad sześćdziesiąt książek o tematyce chrześcijańskiej. Jedna z nich to Droga do Chrystusa. Zaczyna się ona od słów: Bóg połączył nasze serca z sobą niezliczonymi dowodami swej miłości, okazanymi na niebie i ziemi. Pragnie się nam objawić przez dzieła przyrody i przez najgłębsze, najdelikatniejsze uczucia dostępne sercu ludzkiemu. Miłość Boża w Piśmie Świętym. Bóg stworzył człowieka na swój obraz i podobieństwo. Zrodzeni jesteśmy z miłości Boga. On pragnie, abyśmy byli do Niego podobni. Stworzył więc Bóg człowieka na swój obraz. Na obraz Boży go stworzył. Jestem zatem stworzony, jesteś stworzona na obraz Boży. Jesteś dziełem rąk Bożych. W ciągu swej historii Izrael mógł odkryć, że Bóg miał tylko jeden powód, aby mu się objawić i wybrać go spośród wszystkich ludów, by był jego ludem. Tym powodem była jego darmo dana miłość. Dzięki prorokom zrozumiał też Izrael, że Bóg z miłości nie przestał go zbawiać oraz przebaczać mu jego niewierności i grzechów. Miłość Boga do Izraela jest porównywana do miłości Ojca do Syna. Jest ona w istocie jeszcze mocniejsza niż miłość matki do dzieci. Bóg miłuje swój lud bardziej niż oblubieniec swoją oblubienicę. Miłość ta będzie zwyciężać nawet największe niewierności, aż do udzielenia najcenniejszego daru, jakie posiadało niebo. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał. Bóg, pisze papież Benedykt szesnasty w encyklice Deus Caritas Est, pierwszy nas umiłował. I ta miłość Boga objawiła się pośród nas, stała się widzialna, ponieważ On zesłał Syna swego jednorodzonego na świat, abyśmy życie mieli dzięki Niemu. Bóg stał się widzialny. W Jezusie możemy oglądać Ojca. On pierwszy nas umiłował i nadal nas kocha jako pierwszy. Dlatego my również możemy odpowiedzieć miłością. Bóg nie nakazuje nam uczucia, którego nie możemy w sobie wzbudzić. On nas kocha, pozwala, że możemy zobaczyć i odczuć Jego miłość i z tego pierwszeństwa miłowania ze strony Boga jako odpowiedź może narodzić się miłość również z nas. Pan mówi: Przez Jeremiasza ukochałem Cię odwieczną miłością. W Bogu, moja siostra, mój drogi bracie, istniałeś zawsze, od wieczności i nigdy nie będziesz miał końca, tak właśnie jak Jego własna istota. W Chrystusie Bóg wybrał Cię przed stworzeniem świata, przeznaczając Cię, abyś stał się Jego dzieckiem dzięki Jezusowi Chrystusowi. Może czasem zdarzyć się, że usłyszysz przejmujące bólem słowa: byłeś niechcianym dzieckiem, rodzice cię nie zaplanowali, to była wpadka. Ale nie taki jest Bóg. On cię dziś i każdego dnia zapewnia przez proroka Izajasza. Czyż może niewiasta zapomnieć o swym niemowlęciu, ta, która kocha syna swego łona? A nawet gdyby ona zapomniała, ja nie zapomnę o tobie. Bóg składa obietnicę i zapewnienie. Mówi, jesteś moim ukochanym dzieckiem. Oto wyryłem cię na obu dłoniach. Jesteś chciany i zaplanowany. Od zawsze znam twoje imię. Jesteś moim upragnionym dzieckiem. Twoje imię jest wyryte na moich dłoniach. Ono nie jest tam napisane, ono jest wyryte i nie da się go zetrzeć czy wymazać. Jest zawsze przede mną, tak jak zawsze moja miłość jest z tobą. I nie ma minuty, sekundy, kiedy bym, mówi Pan, o tobie nie myślał. Te słowa zachęcają, by zwracać się do Boga jak do najlepszego Ojca, bo Jego miłość jest opiekuńcza, troskliwa, delikatna. Jego miłość przemienia życie człowieka. Oto inny fragment z księgi proroka Izajasza. Miłowałem Izraela, gdy jeszcze był dzieckiem, i syna swego wezwałem z Egiptu. Im bardziej ich wzywałem, tym bardziej odchodzili ode mnie, a składali ofiary Baalom i bożkom palili kadzidła. A przecież to ja uczyłem chodzić Efraima, na swe ramiona ich brałem, oni zaś nie rozumieli, że troszczyłem się o nich. Pociągnąłem ich ludzkimi więzami, a były to więzy miłości. Byłem dla nich jak ten, co podnosi do swojego policzka niemowlę. Schyliłem się ku niemu i nakarmiłem go. Inną cechą miłości Boga jest wierność. Bóg jest wierny. I nawet gdy my odchodzimy od Boga, gdy zdarzy się nam iść za innymi bożkami naszego świata, Jego miłość się nie zmieni. Góry mogą ustąpić, pagórki się zachwiać, ale miłość moja nie odstąpi od Ciebie, zapewnia nas Pan.
Bóg kocha i zna po imieniu, nie anonimowo wszystkich ludzi, całą ludzkość, ale każdego z nas osobiście, bo każdy z nas przedstawia dla Boga ogromną wartość. Jesteśmy dla Boga większą wartością niż wszystkie skarby i bogactwo całej ziemi. I znowu tekst z proroka Izajasza. Teraz tak mówi Pan, Stworzyciel Twój, Jakubie, i Stwórca Twój, o Izraelu. Nie lękaj się, bo Cię wykupiłem, wezwałem Cię po imieniu, Tyś moim. Każdy z nas, siostry i bracia, pragnie być kochany. Serce nasze pragnie miłości. I często wyobrażamy sobie, myślimy, że na miłość trzeba nam zasłużyć. Miłość Boga jest wcześniejsza niż jakiekolwiek nasze zasługiwanie na nią. Prośmy Pana, byśmy przyjęli Jego miłość i jej pragnęli. Bóg Cię kochał i kochać będzie w przyszłości przez całą wieczność. Bóg ukochał Cię od wieków i nadal będzie taką miłością Ciebie darzył. Wydarzenia, mieszkańcy tej ziemi się zmieniają, przemija niebo i ziemia, lecz miłość Boga do nas nigdy się nie skończy. Miłość Boga do Ciebie jest nieskończona co do intensywności. Kocha On swym sercem, które nie zna granic. Miłość Boga jest niezgłębioną przepaścią, morzem bez plaży i bez dna. Nazwany zostałeś dzieckiem Boga i nim rzeczywiście jesteś. Pan czyni cię uczestnikami swojego boskiego życia, szczęścia, które nie będzie miało końca i On sam będzie twoją nagrodą w niebie. Spójrzmy na Jezusa, dobrego pasterza. Mówi o sobie: ja przyszedłem po to, aby owce miały życie i miały je w obfitości. Ja jestem dobrym pasterzem, dobry pasterz daje życie za swoje owce. Najemnik zaś i ten, kto nie jest pasterzem, którego owce nie są własnością, widząc nadchodzącego wilka, opuszcza owce i ucieka, a wilk porywa i rozprasza. Ja jestem dobrym pasterzem i znam owce moje, a moje mnie znają. Życie moje oddaję za owce. Oto cena naszego zbawienia, życie Jezusa Chrystusa, Zbawiciela świata. Bóg kocha ciebie zawsze, nawet wtedy, gdy jesteś od Niego z daleka, gdy nie chcesz Go poznać, gdy zagubiony wątpisz w Niego i wchodziłeś na drogę zła, a On ciebie wtedy szukał. Któż z was, gdy ma sto owiec, mówi święty Łukasz w Ewangelii, a zgubi jedną z nich, nie zostawia dziewięćdziesięciu dziewięciu na pustyni i nie idzie za zagubioną, aż ją znajdzie, a gdy ją znajdzie, bierze z radością na ramiona i wraca do domu, sprasza przyjaciół i mówi im: cieszcie się ze mną, bo znalazłem owcę, która mi zginęła.
Jakże wielkim dowodem miłości Boga do nas było narodzenie się Jezusa i Jego śmierć na krzyżu. Wszystko to świadczy o tym, że nawet gdybyś sam żył na świecie, Jezus nie zawahałby się za ciebie umrzeć z miłości. Dlaczego często uciekamy i boimy się tej miłości? Możesz poznać Boga i to, jak bardzo ciebie kocha. On sam chce wejść z tobą w osobisty kontakt, w relację. Pragnie, byś Go poznał. Pragnie, byś poznawał Jezusa. A kto pozna Jezusa, pozna Boga Ojca. Jeremiasz w jednym ze swoich tekstów w rozdziale trzydziestym pierwszym mówi następujące słowa. Bóg mówi: umieszczę swe prawo w głębi ich jestestwa i wypiszę na ich sercu i będę im Bogiem, oni zaś będą mi narodem. I nie będą się musieli wzajemnie pouczać, mówiąc jeden do drugiego, poznajcie Pana. Wszyscy bowiem od najmniejszego do największego poznają mnie, wyrocznia Pana, ponieważ odpuszczę im występki, a o grzechach ich nie będę już wspominał. Bóg chce, abyś powierzył Mu swoje sprawy. Chce wysłuchać Twoich próśb. Jezus mówi: proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. Albowiem każdy, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. Gdy któregoś z was syn poprosi o chleb, czy jest taki, który poda mu kamień? Albo gdy prosi o rybę, czy poda mu węża? Jeżeli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, o ileż bardziej Ojciec wasz, który jest w niebie, da to, co dobre tym, którzy Go proszą. Prosi tylko nas o zaufanie. Prosi o to, byśmy pozwolili Mu się w życiu poprowadzić. Nie jesteś więc pyłem, który nie ma znaczenia we wszechświecie. Jesteś osobą, jesteś dziełem Jego rąk. Bóg ciebie wybrał, ma wobec ciebie plan. Pragnie, byś stał się Jego przyjacielem w dziele odrodzenia świata. Spróbuj wyjść z twoich schematów i przyzwyczajeń. Zwróć serce do Boga. Otwórz serce przed Nim, a zaczniesz słyszeć Jego głos. Tak jak Abraham, który zaufał Bogu i usłyszał mówiącego do niego Boga: wyjdź z twojej ziemi rodzinnej i z domu twego ojca do kraju, który ci ukażę. Uczynię bowiem z ciebie wielki naród. Będę ci błogosławił i twoje imię rozsławię. Staniesz się błogosławieństwem. Będę błogosławił tym, którzy ciebie błogosławić będą, a tym, którzy tobie będą złorzeczyli, i ja będę złorzeczył. Przez ciebie będą otrzymywały błogosławieństwo ludy całej ziemi.
Jezu, utrudzony z miłości do człowieka, przyjdź do mojego serca, jak do swojego domu i odpocznij w nim, bym przeniknięty Twoją obecnością przeżywał moje życie w zjednoczeniu z Tobą i na Twoją chwałę. Amen. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.